Cześć, z tej strony Ranger i witam was w kolejnym odcinku naszego gameplaya z Grzybolandu. Nie, nie z Grzybolandu, lecz z Rangerowego światka Minecraftowego, tak. Powróciłem, jak wiecie, już trzeci film, trzeci film po powrocie, są wakacje, mam dużo czasu, tak więc zabrałem się za robotę. No i dzisiaj witajcie na moim singlu. No i mam do pokazania wam kilka rzeczy, które robiłem tutaj w międzyczasie. I tak, po pierwsze, będziemy zmierzali w stronę tamtego oto słupa z dyrta, który właśnie się schował za, za ten pagórek. Yy, to jest oznaczenie jaskini, w której byliśmy w odcinku trzecim. Yy, jak, <laughs> jak pamiętacie, nie mogłem jej znaleźć, zajęło mi to cały dzień. No i dzisiaj, jak wcześniej sobie tutaj grałem, przygotowywując ten odcinek, czy tam przygotowując, nieważne. Przy, właśnie tutaj też biegałem, też nie mogłem tego znaleźć. No i jak znalazłem, stwierdziłem, że zrobię tutaj słup z dyrta, bo już po prostu miałem tego lekko dosyć, że nie mogę tej jaskini znaleźć. A w tej jaskini, ci co pamiętają trzeci odcinek, znajduje się coś bardzo, bardzo przydatnego, albowiem tutaj jest spawner szkieletów. No i za tą ścianą właśnie znajduje się ekspiarka. No i o, ona się prezentuje z tej strony mniej więcej tak. Tutaj sobie szkielety spadają na dół, można je zabijać. Tam po prostu jest wykopana dziura pod spawnerem, wylano trochę wody i ta woda zbiera po prostu, no te szkielety spływają tą wodą do tego miejsca, w którym stoję sobie ja. No i je po prostu zabijam. I tak, tam po bokach są też wody, żeby tutaj wypychać szkielety z tych boków. Nie jest to może najbardziej efektywna ekspiarka, jaka została kiedykolwiek w Minecrafcie zbudowana, ale jest bardzo fajna. Ja jej używałem i całkiem sprawnie zdobywa się tu duże ilości itemów. Tak więc moim zdaniem zdecydowanie, zdecydowanie in plus. No i praktycznie co chwilę tutaj szkielety spadają. Niestety minusem tego jest to, że czasem się dostaje strzała, no ale tak to już jest ze szkieletami. No i jako że wizytę w ekspiarce mamy już za sobą, no to w tym momencie mogę wrócić się do mojej bazy i pokazać wam główny projekt, główny temat dzisiejszego odcinka, który już najprawdopodobniej zauważyliście na miniaturce. No i myślę, zobaczymy się za moment już przy mojej bazie. No i okej, dotarliśmy z powrotem do Grzybolandu. Zacząłem nagrywać trochę wcześniej, bo sobie przypomniałem, że muszę wam przecież jeszcze powiedzieć o paru ciekawych rzeczach, które zdarzyły się w międzyczasie.
Byłem sobie w jaskiniach. No i tak, jest sobie normalna jaskinia, szukam diamentów, no i w końcu diamenty znalazłem. Odwracam się w drugą stronę, patrzę, no jest sobie trochę lawy i trochę wody, ale z tą wodą jest coś nie tak, bo nie ma nigdzie źródełka i to są praktycznie cztery kratki takiej wody, mm, <laughs> jakiejś kompletnie bezsensownej, takiej jakby resztka wody została, coś się zbugowało, no i jakoś tak, jakoś tak zostało, to jest zdecydowanie coś dziwnego. W innej jaskini gdzieś tam spotkałem squidę, który się zespawnował, w ogóle nie wiadomo gdzie, we wodzie. Yy, nie, nie wiadomo jakim sposobem. Yy, co tam jeszcze ciekawego? Zna nie znajdując niczego przez dłuższy czas, w końcu wpadłem do jaskini, gdzie było mnóstwo diamentów, pewnie tych drugich tam nie widzicie, ale tam dalej w ciemności, one są tam po lewej. Yy, może niektórzy z was mogą je dostrzec. No i takie miałem to właśnie przygody w międzyczasie. No a teraz, teraz myślę, już będziemy powoli sobie zmierzać tutaj na dół. Do wyjścia tego. Jak widzicie, tu jest gravel, czyli coś, czego nie było. No i witajcie na środku, na placu i w zespole y, placo-parkowym y, na rangerowym światku minecraftowym. Tak jest. Tutaj jest właśnie mój plac główny. Dookoła jest taki sobie park z trzema wszystkimi rodzajami drewna. No i teraz tak sobie myślę, że będziemy tutaj po prostu chodzić, robić, robić ławeczki. Oczywiście crafting. Crafting jest tu gdzieś w tej skrzynki, skrzynce, żeby nie robić kolejnego. Zbierałem go tuż przed odcinkiem. Oczywiście wiadomo, że jak zwykle coś pójdzie nie tak. Teraz klikanie myszki tradycyjne. Zrobimy sobie troszkę patyków. O tak, troszkę patyków. Uuu. Tradycyjnie odcinki bardzo ciekawe. No i możemy sobie zrobić z tego całe osiem ławek. A, tu się jeszcze tabliczki, jak widzicie, nie stakują. Eee, może tyle. I z tego zrobimy sobie schodki. Dobra, z tego już schodków nie zrobię. Ani tabliczki też. Okej. Mm, no i co? Jak widzicie, tutaj troszkę zmieniłem ten teren. On wyglądał no, no sporo inaczej jednak. Eee, o, noc się robi. To perfekcyjnie będę mógł wam pokazać oświetlenie. No i tak, pierwszą ławkę może postawimy mm, gdzieś, gdzieś na przykład o tutaj. O, no i tak, yy, no tutaj są wszystkie trzy rodzaje drewna, zresztą co już mówiłem. No i tak, yy, jak widzicie, jest tu także sporo wysokich drzew. Zaraz je wam powiem, zaraz powiem wam dokładnie, jak je zrobiłem.
Mm. I tak, tak, tu jest mur. Mur, no nie ukrywam, bardzo mi się podoba. Jest to, najpierw go sobie zbudowałem na Creative'ie, w innym świecie oczywiście. I później go tutaj tylko odwzorowywałem. Niemniej bardzo naprawdę podoba mi się ten design. Może sobie wejdziemy tutaj na wieżę. No i tak, jako że to jest beta, na becie potwory są groźniejsze i w ogóle tutaj jest bardziej niebezpiecznie, no to stwierdziłem, że dookoła mojej bazy na dole warto by było mieć taki mur, który będzie nas tutaj teoretycznie chronił przed mobami. Tak naprawdę przed niczym nie będzie nas chronił, bo potwory wszystkie mogą sobie tutaj spokojnie wejść, bo tu są półpłytki z tej strony, to znaczy półpłytki, płytki naciskowe. Ale tak, dlaczego, dlaczego tutaj jest tak dziwnie zrobione, że te płytki naciskowe są dalej od drzwi? Dlatego, że wyobraźcie sobie, że na wersji beta jeden siedem drzwi żelazne nie mogą tak być ustawione normalnie, tylko jedne ustawiają się w poprzek. Jedne ustawiają się normalnie, o tak, a drugie ustawiają się o tak, jakby były cały czas otwarte. No i co musiałem zrobić, to tutaj utworzyć taki mały obwodzik redstone'owy, może tutaj gdzieś zajrzymy do niego. O, tutaj jest właśnie trochę redstone'a. I tak, ta, tutaj to jest cały czas zasilone, tutaj to jest cały czas wyłączone, po to, żeby właśnie drzwi wyglądały w ten sposób podwójne, żeby można było to jakoś fajnie zamknąć. No i tak, o tutaj widzę jest trochę ciemno, to tutaj postawimy sobie pochodnie. Yy, kolejną rzeczą jest oświetlenie. Oświetlenie to jest właśnie trochę glowstone'a pod, pod szkłem, tak jak mówiłem w odcinku piątym, z taką ilością glowstone'a, jaką nazbierałem, można już było coś zrobić. Niestety zabrakło mi glowstone'a, żeby oświetlić tamtą całą resztę parku. No ale myślę, że do następnego odcinka będzie to już z całą pewnością zrobione. Co dalej? Tu jest jakieś sobie takie małe jeziorko. Tutaj postawimy kolejną ławeczkę. Ym, I co by tu jeszcze wam ciekawego powiedzieć? Eee. A, yy, otwierając teraz przez przypadek inwentory, i, inwentory, przypomniało mi się o kolejnej śmiesznej rzeczy, o której chciałem wam powiedzieć, ale oczywiście jak to, jak to ja, e, Ranger roztrzepany, o wszystkim zapomina. E, e no niech zostanie. E, I <laughs> jak widzicie na ekranie w tej chwili, w pewnym momencie otworzyłem sobie inwentory, po czym patrzę, a tam się zdarzyła dziwna rzecz, yy, że mój napierśnik po prostu wystaje mi przez ramię. <laughs> Nie, nie wiem jakim cudem to, to się stało. Też kolejny z bugów, bugów na becie. Po co ja otwieram tak często te inwentory? Yy, <laughs> no i, i tak. Yy, tutaj ten placyk. Jak widzicie, w podłodze jest sporo szkła. Tak.
Musi tak hałasować, nie wytrzyma. Yy, I mogę wam już powiedzieć na ten moment, że pod tym szkłem coś będzie. Możecie zgadywać, co to będzie pod tym szkłem. W tym miejscu będzie to kolejny projekt, nie wiem czy w następnym odcinku, ale myślę, że już, już niedługo, jak zwykle zresztą. No i tak, tutaj właśnie w tych skrzynkach jest dużo śmieci i ze względu na to, że będę tutaj jeszcze coś budował pod spodem i nie będę po prostu już tutaj kończył prac ewidentnie. Tak, tutaj troszkę, troszkę mało, tro-, tutaj nie bone mealowałem, nie wiem czemu, więc sobie zabone mealujemy, przechadzając się. I dotarliśmy do kolejnej części muru. Ta część muru, jak widzicie, jest na ukos. I jak tutaj też oczywiście musiałem zrobić mechanizm, bo te drzwi się nie chciały mnie słuchać. Ale, yy, ale tak. O, tak to się prezentuje, tak się prezentuje mur na ukos. Miałem troszkę problemów z tymi schodami, ponieważ schody się nie stawiają normalnie na tej wersji. A tu jest coś nie tak? To powinno być pół płytkę niżej. Mm, nie wiem. Może, może nie. Nie no, z całą pewnością. To powinno być pół płytkę niżej. O, tutaj. Dobra, to się naprawi kiedy indziej. No, na razie wyjdźmy stąd. Tak, jak widzicie, te drzwi się nie otwierają od środka. Nie wiem czemu, ale się nie otwierają. Yy... I tak, jej, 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 ale jestem zaplątany. Yy, kolejna sprawa, no to są wysokie drzewa. Tak, wysokie drzewa, jak widzicie, są, no, nienaturalnie wysokie, bo takich, takich pni nawet przy tych wysokich, no, jak to się kiedyś mówiło, mutantach, takich pni normalnie się nie da uzyskać. I jak one były robione? Może wyrosnę tutaj jedno drzewo dla pokazania wam. Tylko muszę wziąć trochę dyrta i jej sadzonkę. Bone meala akurat mam ze sobą, więc mogę wam pokazać. Tak, pierwsze co potrzebujemy to będą półpłytki, trochę dyrtu, no i sadzonkę. I tak, yy, mam drewno. Co Jezu, czemu nie mogę iść w lewo? Okej. A więc budowałem sobie oto taki czterokratkowy słup z dyrtu. Następnie tutaj stawiałem sobie cztery półpłyteczki i sadzonkę stawiałem na takiej wysokości. I teraz zapytacie, Ranger, po co jest coś takiego? Coś takiego jest właśnie po to, żeby drzewo mogło urosnąć wysokie. Nie wiem, jak to działa, nie pytajcie mnie o to, ale działa to właśnie, właśnie w ten zwariowany sposób, że po postawieniu czegoś takiego może wyrosnąć nam wysokie drzewo. A więc bone mealujemy. Oczywiście bone meal się skończy zanim, zanim wam to zaprezentuję.
Ale <laughs> uwierz, musicie uwierzyć mi na słowo, może to lepiej nawet, że tutaj to drzewo nie wyrosło. Musicie uwierzyć mi na słowo, że po czymś takim wysokie drzewo wyrasta. No i jak wyrosłem już takie wysokie drzewo, tam dwa bloki nad poziomem gruntu, no to w tym momencie kasowałem ten dirt i stawiałem drewno. W ten sposób powstały właśnie te takie śmieszne, nienaturalnie wysokie drzewa. To akurat jest normalne, ale to jest właśnie takie wysokie. I myślę, że to daje naprawdę fajny efekt, gdyż yy, no drzewa normalnie właśnie są, są takie wysokie, z takim długim pniem. No i naprawdę fajnie się to prezentuje według mnie. I tak, kontynuujemy, kontynuujmy może nasze stawianie ławeczek tutaj w parku. Mm, a tak mnie naszło, żeby tutaj dać jakiegoś easter egga na ławeczce, a więc yy, easter egg numer jeden. O, easter, easter egg numer jeden. Piękny. Mam nadzieję, że nic mnie teraz nie zeżre, bo zamierzam wejść tutaj na górę. A tutaj na górze jest nasz tradycyjne miejsce robienia screenshotów do miniaturek. I w tym miejscu też, oho. Tak a propos niezabijania mnie przez nic. Idź sobie, szkielecie, nagrywam. No, do widzenia. Mam nadzieję tylko, że nie będzie creeperów. O matko, co tu się dzieje? Ile tu jest zła? Dobra. Jeszcze jeden szkielet. Au. I tam jest jeszcze jeden. Niedobrze się robi. Straciłem całe trzy serduszka. Dobrze, zabijanie tych mobów w tej wersji to jest naprawdę banalne, zwłaszcza jak już się ma diamentowy miecz i zbroję. Zbroi nie mam diamentowej, ale mm, tak ogólnie. O, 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 właśnie tego, tego pana my tu nie chcemy. A ja walę, co za głupi szkielet! Czy naprawdę ten szkielet musiał wysa- musiał strzelać w tego creepera? Po prostu, co go naszło? Wytłumaczcie mi to, co go naszło, co go naszło, tego głupiego szkieleta? Ech, tak to zawsze. Dobra, w każdym razie zrobił się dzień i mogę wam już zaprezentować ten plac w całej jego okazałości. To się naprawi kiedy indziej. Tu i tak coś powstanie, więc myślę, to i tak będzie, będzie później jeszcze ten teren wyrównany. W każdym razie wejdźmy sobie na nasze drzewo do robienia miniaturek. No i tak oto prezentuje się nasz świat w tym momencie. Jak widzicie, jest on no już znacznie bardziej cywilizowany. Właściwie z każdej strony już coś jest, na środku też coś jest i naprawdę zaczyna to wyglądać całkiem fajnie. Kolejny projekt będzie tu pod spodem, jeszcze jeden tutaj na tej górze. Pewnie coś będzie jeszcze w tamtym miejscu.
No i to by było, myślę, na tyle w tym odcinku. Trochę się nagadałem, pewnie trochę z tego wam powycinałem, żeby to miało jakiś ład i skład. No i dzięki za oglądanie. Jeśli odcinek ci się spodobał, nie zapomnij dać łapki w górę. Tam oczywiście jeszcze niczego nie uzupełniłem na dole, ani na górze. Nie wiem, może na górze coś uzupełniłem, ale na dole nic nie uzupełniłem, bo, yy, bo zapomniałem o tym, tak to ja. Ale w każdym razie, <laughs> jeśli odcinek ci się podobał, nie zapomnij, żeby dać łapkę w górę, bo to naprawdę motywuje. Naprawdę, naprawdę jak widzę wasze wsparcie, to chce mi się szybciej nagrywać odcinki. Yy, Jeśli nie jesteś moim widzem, a chcesz obejrzeć następne, zainteresowało cię, kliknij przycisk subskrybuj, to też bardzo pomaga. No i to by było na tyle. Zrobimy sobie screenshota do miniaturki tego odcinka ze strzałą, z easter eggiem, tak jak tam. I dzięki, cześć. Ale głupie zakończenie.